Witajcie moi drodzy na moim artystycznym kanale. Dzisiaj spotykamy się znowu, z czego się bardzo cieszę i zapraszam Was do oglądania. Oglądajcie do końca. Dzisiaj pokażę Wam cały proces powstawania tego oto obrazu. Jest to obraz przedstawiający dziewczynę na plaży. Do namalowania tego obrazu zainspirował mnie inny obraz, chociaż można powiedzieć, że jest to taki obrazek, który myślę, że zainspirował niejednego artystę. Mnie zainspirował obraz Domingo Alvarez. Nie wiem, czy jest to Hiszpan, może Hiszpan, albo chyba raczej Hiszpan. <laughs> No, ale jest to taki motyw, który jest dość często spotykany, czyli nie tylko mnie zainspirował pewnie ten motyw i ja nie wiem, czy to jest oryginalny obraz, z którego ja zaczerpnęłam inspirację. Może Wam też pokażę, jak ten oryginalny wygląda. Tam z tyłu na komputerze jest. Wiadomo, inspiracja jest inspiracją, nie jest to żadna kopia czy coś w tym stylu, nie pretenduję do żadnej kopii. Natomiast bardzo dużo radości mi sprawiło malowanie tego obrazka. Także zapraszam Was do oglądania, jak on właśnie powstawał. Ojej, jak ja się tu mam ustawić, żeby Wam to pokazać. Dobrze, więc zapraszam Was do oglądania. Jeśli Wam się spodoba ten proces powstawania tego obrazu, dajcie łapkę w górę, lajkujcie, komentujcie. Może jakieś macie pomysły, co by można było namalować właśnie w takich motywach morskich. Dziękuję w ogóle jeszcze za podpowiedzi z poprzedniego odcinka. Także dziękuję bardzo i myślę, że niedługo może namaluję jakąś scenkę, którą mi podpowiadaliście. Mam na myśli to molo, czy też inne morskie klimaty. Także super, dziękuję Wam bardzo za podpowiedzi. Cieszę się bardzo, że jakakolwiek interakcja się między nami <laughs> wytworzyła. I po namalowaniu tego obrazu i złożeniu tego filmiku jeszcze Wam jakiś mini komentarz nagram, bo tutaj nagrywając w domu nie mam <laughs> możliwości, moi drodzy, uwierzcie mi, żebym nagrywała z dźwiękiem. No, rodzinka się kręci, co chwilę ktoś coś do mnie mówi, ja odpowiadam, w związku z tym nie byłby to dobry film nagrywany tak na żywo, więc ja Wam jakiś komentarz jeszcze nagram. Zastanawiam się, co ja mam Wam poopowiadać w tym komentarzu, <laughs> może o tym, w jaki sposób mi się malowało. Ale no cóż, spróbuję w każdym razie. Więc miłego oglądania i do zobaczenia jeszcze na końcu. I zgodnie z zapowiedzią, moi drodzy, nagrywam dla Was komentarz. Tutaj nakładam na moją paletę. Paleta jest, jak widzicie, z odzysku. Jest to tacka kupowana w sieciówce. Nie pamiętam już, co tam było, czy owoce, czy mięso, ale ja wykorzystuję w ten sposób właśnie. Tak jak widzieliście, ja używam farb firmy Amsterdam, czy też Artix. Firma Artix taka trochę mniej znana, ale farby akrylowe mają bardzo dobrej jakości, porównywalne moim zdaniem z Amsterdam, z tą bardzo taką znaną firmą. Te farby mają taką dużą siłę krycia, porównywalną do tych farb firmowych, natomiast mogę nawet powiedzieć, że może i są lepsze, przynajmniej zależnie od kolorów, na przykład biel ma lepszą siłę krycia, z tego co tutaj można byłoby zauważyć. Natomiast jeśli chodzi o ten motyw, który tutaj wybrałam, tak jak już wspomniałam na początku, jest to obraz inspirowany innym obrazem. Ja zauważyłam, że ten mój oryginalny obraz miał nieproporcjonalne stopy, więc ja je odrobinę powiększyłam, aby całość kompozycji oddawała proporcje ciała ludzkiego, ciała młodej dziewczyny. Co mnie tak bardzo ujęło w tym obrazku, to jest to właśnie ten cały klimat nadmorski, to zamyślenie w oczach tej dziewczyny, czy też w jej postawie wyrażone. Spodobał mi się ten motyw i to gra światła też, którą też próbowałam oddać na zasadzie właśnie tych cieni, które tutaj zaznaczyłam na tym obrazku. I no to mi tak ładnie mnie bardzo ujęło. Jeśli chodzi o malowanie farbami akrylowymi, każda farba, jeśli chodzi o medium, w którym jest ten pigment zawieszony, ma swoje charakterystyczne cechy. I farby akrylowe mają to do siebie, co jest ich także takim dużym atutem. Można je zmywać wodą, dopóki oczywiście są niewyschnięte, bo kiedy już wyschną, to już są bardzo trwałe. Czyli jest to duży plus, tak? Nie trzeba stosować żadnych rozcieńczalników, czy też rozpuszczalników. Oczywiście tak jak jest to z farbami olejnymi, kiedy to trzeba terpentyny używać, czy różnych innych rozcieńczalników, aby rozpuścić ten olej, tak, który zawierają farby olejne. Tutaj mamy te akrylowe farby rozcieńczalne wodą. To jest naprawdę duży atut. Natomiast te farby z racji tego, że bardzo szybko wysychają, mam troszkę problem z ich rozprowadzaniem na płótnie. Dlaczego? Dlatego, że gdy już rozprowadzi się na pewien obszar dany farbę, no to ona już jest praktycznie sucha. I nawet używając tego medium, tak, do farb akrylowych, które ma powodować opóźnienie w tym schnięciu tej farby, to ja tego raczej słabo widzę, to opóźnienie w tym schnięciu. I bardzo często bywa, że zaczynam malować nawet na palecie, no, kiedy wyciskam te farby, powiedzmy po 2 godzinach malowania już mam częściowo je nawet na palecie w grubej warstwie je zaschnięte. No to jest taki troszkę minus, tak, tych farb. I też ma to wyraz również na przykład jeśli chcę zrobić ładne przejścia, powiedzmy w kolorycie skóry, czy też jakiś cień na skórze, co tutaj malowałam te dłonie czy ręce, czy przedramiona tej dziewczyny, no to musiałam nakładać kilka warstw po to, żeby te przejścia po prostu uzyskać, tak? Bo nie można tej farby tak zblendować, jak się to robiło z farbą olejną, która ma długi proces wysychania. No i właśnie w olejnych farbach chodzi o to, żeby przyspieszyć ten proces wysychania, aby szybciej można było ten obraz użytkować, w sensie gdzieś powiesić, czy również zawerniksować, chociażby zabezpieczyć. Natomiast w farbach akrylowych chodzi o to, żeby jak najbardziej wydłużyć ten okres wysychania, żeby można było właśnie bez problemu blendować, czyli mieszać te farby, nakładając je.
Stąd to jest pewna przeszkoda, którą można odpowiednim warsztatem oczywiście wypracować, tak? W jaki sposób można byłoby dostosować się do właściwości tych farb. Oczywiście wszystko jest możliwe, jak najbardziej, nie zaprzeczam. Ja już powoli dochodzę do jakiegoś tam opanowania tej sztuki, chociaż od niedawna maluję farbami akrylowymi. Jak już wiecie, ci, którzy oglądają no, dość często moje filmy, wiedzą, że malowałam akwarelami, olejnymi farbami, no i akrylami przez pewien czas. Później znowu wróciłam do akryli. Także robiłam obrazy, jak wiecie, te wylewane, tak, pouring tak zwany. Chciałabym jeszcze wrócić do tej techniki, bo ładne efekty można uzyskać na większych powierzchniach i praktycznie ekspresowo się maluje takie obrazy. Natomiast ten obrazek, który namalowałam właśnie, no, sprawił mi sporo satysfakcji. Chociaż malowałam go 2 dni, w sensie dzień po dniu po kilka godzin, 3 godziny mniej więcej, 4 godziny. Także z 7 godzin poświęciłam na ten obrazek, co oczywiście <laughs> filmik nie oddaje, bo tutaj mam praktycznie przyspieszenie, czasami nawet 30 razy. Te moje zawahania nad tym płótnem, tak, czyli takie, one po prostu są niezauważalne de facto, ale jak tak potem oglądam te filmy, to też często się śmieję sama z siebie, że tak się zastanawiam nad każdym ruchem pędzla, no ale chyba to jest naturalne. I tutaj również malując ten piasek, czy całe otoczenie, także nakładam kilka warstw, co można zauważyć, że najpierw jest taka wersja, potem ja łagodzę tą wersję, bo te farby praktycznie nie zmieniają swoich właściwości kolorystycznych, tak nasycenia koloru podczas ich wysychania, co jest też dodatkowym plusem. Ale w związku z tym, że mam trudność jeszcze z ich blendowaniem, dlatego nakładam potem cieniutką warstwę jaśniejszych farb na te bardzo ciemne elementy, po to, żeby po prostu ładniej dostosować tak całość tego obrazka, tak żeby nie było jakichś takich mocniejszych akcentów, takich no nie za bardzo pożądanych.
No i myślę, że cóż mogę więcej powiedzieć Wam, jest to taki obrazek, który będę także chciała w różnych wersjach, że tak powiem, także i kontynuować. Czyli motyw ogólnie kobiety na plaży. Jest to bardzo wdzięczny obrazek, tak myślę, czy dzieci na plaży. Nie ukrywam, że chciałabym może w sezonie letnim może sprzedawać te obrazki gdzieś tam w okolicach plaży, bo mieszkam blisko morza. Więc myślę, że jest to dobry pomysł, żeby gdzieś je wystawić, aby może ktoś chciałby jakąś pamiątkę sobie z nadmorza kupić w wersji takiej malowanej. To zawsze to ma trochę lepszą wartość, większą wartość niż kupiona pocztówka, bo taki obrazek można sobie gdzieś położyć czy postawić, powiedzmy, czy gdzieś powiesić po prostu, żeby przypominało te chwile spędzone nad morzem. Tak ogólnie to żyjemy w takim właśnie bardzo turystycznym rejonie, więc jest to pewna taka alternatywa. Chociaż szczerze mówiąc trudno mi się będzie rozstać z pewnymi <laughs> obrazkami, z którymi się już troszeczkę związałam tak emocjonalnie. Zresztą też malując taki obrazek, myślę sobie troszkę tak o tym, jak i gdzie mogła ta dziewczyna, którą maluję aktualnie, przebywać, czy w jaki sposób coś przeżywać, czy z jakiej okazji się tam znalazła, tak? <laughs> O czym myślała, czy co przeżywała. A może to była zwyczajna taka modelka, która posłużyła gdzieś tam komuś, aby ją uwiecznić. Także no, nie wiadomo do końca, ale przez takie właśnie myśli tak człowiek się troszkę zżywa z tym dziełem, które <laughs> akurat się wykonuje. Ja tutaj też dodałam troszeczkę takiej rozwianej fryzury, żeby też zaznaczyć troszeczkę dynamikę tego obrazka, aby on był trochę taki mniej statyczny, dlatego te rozwiane włosy dodałam też. No, troszkę inaczej też ukształtowałam tutaj niebo, tak porównując z tym obrazkiem, który stał się inspiracją dla mnie. Również i piasek troszkę też inaczej został tutaj przeze mnie przedstawiony. Nie wiem, czy lepiej, sami ocencie. Powiedzcie, co sądzicie na temat tego <laughs> obrazka. Więc czekam na wasze komentarze, czy też jakieś sugestie. Coś właśnie z takich morskich klimatów, co mogłabym jeszcze namalować.
Dlatego też czekam na Wasze komentarze. Komentujcie, może zalajkujcie, jeżeli Wam się spodobał ten obrazek, więc to troszeczkę może wpłynąć także na tą oglądalność tego mojego kanału, który wciąż jest w jakichś głębinach internetu, jakichś tam dolnych warstwach. Więc proszę Was także o to.
Dziękuję Wam, moi drodzy, za oglądanie do końca. I ja się już z Wami pożegnam. Do zobaczenia i do usłyszenia w następnym odcinku. Pa!